Chcieliśmy się z księdzem Wojciechem spotkać w kościele i byliśmy z Mariuszem, grzecznie poprosiliśmy, ale okazało się to niemożliwe.
I tak się już przyzwyczaiłem do tego, że ta moja rodzina coraz bardziej się rozszerza, rozszerza, jest coraz to obfitsza i coraz trudniej jest z każdym połamać się opłatkiem i coraz trudniej jest każdego uścisnąć, powiedzieć do niego dwa słowa, czy wysłuchać tego, co on ma do powiedzenia. Wyglądało na to, wiecie, przez tych ostatnich kilkanaście lat, że to się już jakoś ustabilizowało, że się z wami widuję w każdą niedzielę, a z niektórymi od wielkiego dzwonu w każde święto, ale każdy, kto chce się spotkać, ma taką możliwość. Przekazałem wam przed świętami list i opłatki, bo chciałem wam w ten sposób pokazać, że nadal jesteście mi bliscy, bo no, trudno mi było wejść do waszych domów, trudno mi nawet wejść do tego kościoła. Nie dlatego, żeby on był zamknięty, tylko dlatego, że moje miejsce, czyli miejsce księdza jest za ołtarzem, a nie przed ołtarzem. W konfesjonale, a nie w ławce. Więc to jest naprawdę trudne. Mariusz i Adam zadzwonili do mnie i zaproponowali takie wspólne spotkanie. Pomyślałem sobie, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, żeby spotkać się z tymi, którzy chcą się spotkać, uśmiechnąć się do wszystkich, którzy są mi życzliwi, żeby spróbować przynajmniej opowiedzieć o tym, jak się nam sprawy mają, bo tak to po prostu ani siły, ani zdrowia nie starczy, a zwłaszcza możliwości. Biorąc do ręki opłatek za chwileczkę, chciałem wam podziękować za to, jak żeście ten rok z godnością przeżyli, bo pokazaliście, że nawet wobec takiej, zdawać by się mogło, ogromnej nawałnicy można pozostać prawym człowiekiem. I wy tę prawość żeście pokazywali, mimo że traktowano was jak wrogów Kościoła, mimo że atakowano was jak jakąś sektę, to pokazaliście, że dla was Ten Kościół i ksiądz, i przywiązanie do Kościoła to są wartości, które są najważniejsze. I byłem pełen podziwu. Ja przyznam szczerze, że kiedy zamykano nasz Kościół, ja byłem zdumiony. Znaczy ja nie wierzyłem, że to jest możliwe. I wszystkim, którzy do mnie przychodzili, mówiłem, że to jest kwestia tylko kilku dni, może kilkunastu dni. I byłem pełen podziwu, że wy tych 100 dni przeżyliście jak jakieś wielkie parafialne rekolekcje. I to były rekolekcje, na które patrzyła cała Polska. I to były rekolekcje, o których było głośno w Europie. I to były rekolekcje i to były wydarzenia, o których będzie się mówiło kiedyś w przyszłości jako o ważnym wydarzeniu w historii Kościoła w Polsce. I nie daliście plamy. I ludzie są różni. Nerwy u ludzi są na wyczerpaniu, ale potrafiliście się zachować nawet wobec tych, którzy nie zgadzali się z wami, w sposób, którym się można szczycić, za którym można i powinniśmy dziękować, bo pokazaliście, że można być naprawdę, naprawdę nawet w takich okolicznościach, kiedy kłamią, kiedy was zwodzą, kiedy opowiadają niestworzone rzeczy na wasz temat, można być człowiekiem, który mimo wszystko będzie wyciągał rękę do zgody, będzie składał ręce do modlitwy, będzie zabiegał o to, żeby prawda wyszła na jaw. I teraz weźmy te opłatki i ja łamię się z wami, a wy łamiąc się między sobą z tymi, którzy są najbliżej, wierzę, że łamiecie się również ze mną. Życzę wam, żeby było naprawdę dobrze i żebyśmy wszyscy tego doświadczyli. I nawet jeżeli to będzie dobro przez łzy, to żebyśmy umieli to dobro dostrzec. Ja wierzę, że Kościół w Jasienicy będzie takim dobrym wzorem dla innych kościołów w Polsce, jak należy w Kościele przeżywać swoją odpowiedzialność za dobro drugiego człowieka, w tym również za dobro kapłana, w tym również za dobro dzieci, w tym również za dobro biskupa, bo to, co robiliście przez ten ostatni rok, nie było na niczyją szkodę, na niczyją krzywdę. Życzę wam, żebyście tej ufności w takie dobre rozstrzygnięcia nie utracili. Życzę wam, żebyście byli Takim dobrym przedłużeniem rąk papieża Franciszka. Papieżowi Franciszkowi, a przez niego całemu Kościołowi potrzebni są tacy ludzie jak wy. Życzę wam, żeby w sercu każdego i każdej z was ani na moment nie zagościła nienawiść do tych, którzy was krzywdzą. Żebyście nie odpłacali złem za zło. Żebyście nie wyciągali swoich rąk po kłamstwo. Żebyście bronili tego dobra i żebyście taki przykład dali swoim dzieciom i swoim wnukom. Żeby mogli mówić, nasi rodzice to są ci z Jasienicy, którzy potrafili zachować się, jak Pan Bóg przykazał. Kłaniam się z wami teraz. Dzisiaj przyszły dwa potwierdzenia listów, które wysłałem do kongregacji. Tak jak powiedziałem, przed Wigilią przyszła odpowiedź z kongregacji, nie, z sygnatury apostolskiej. Są pisma w innych kongregacjach. To wszystko wymaga i trochę czasu, i cierpliwości, ponieważ jest tego dużo, to i ja jestem tym trochę przygnieciony. Natomiast chciałem wam powiedzieć również, bo mamy w Polsce ponad 150 biskupów i chciałem wam powiedzieć, że dostałem kilka listów od biskupów, które napawają nadzieją. Tyle powiem. To znaczy, to nie jest tak, że mamy proste rozwiązanie, bo nie ma prostego rozwiązania. Ale mówię, ja pisałem do wielu biskupów i pani Danusia, i pan Mariusz wiedzą, żeśmy się w naszej diecezji na biskupach sparzyli, że się skończyło na obietnicach.
Zaproszenie od naszych radnych, którym też niezmiernie dziękujemy w imieniu wszystkich i cieszymy się, że ksiądz jest wśród nas.
Dziękuję za podziękowania, ale ja chciałem dodać, że to spotkanie byłoby niemożliwe, gdyby nie grupa osób, która nam pomagała w przygotowaniu tutaj tego dzisiejszego spotkania i ja tutaj z tego miejsca chciałem im bardzo serdecznie i bardzo gorąco podziękować. Nie będę wymieniał nikogo z nazwiska. Dziękuję wszystkim osobom, które się przyczyniły do tego, że dzisiaj tutaj jesteśmy.
Przyłączam się do tych podziękowań i dla radnych, i dla pana Mirka, i dla strażaków, i dla tych, którzy przygotowali te stoły i całą tę atmosferę, że mogliśmy po pierwsze się spotkać, po drugie okazać sobie życzliwość, po trzecie pokolędować razem, a po czwarte dać sobie szansę uścisnąć się, podać sobie dłoń. A można powiedzieć, wiecie, że gdyby nie ta bardzo trudna sytuacja, która stała się naszym udziałem przez ostatnie miesiące, to byśmy takiej kolendy jak ta dzisiejsza nie mieli. Bo jak wiecie, nawet jak się nieraz zdarzyło, że w którymś domu zatrzymałem się trochę dłużej, no to półtorej godziny w żadnym domu nie siedziałem. To żebyśmy tak jeszcze mogli podjeść i pośpiewać kolendy, no to w ogóle cud prawie, że nie? A tak tam się udało, że w takim dużym gronie naprawdę żeśmy mogli przeżyć kolendę, przeżyć nasze świętowanie. Ja chciałbym z tego miejsca przekazać najszczersze, najserdeczniejsze życzenia tym chorym, którzy przyjść nie mogli. Wiem, że takich osób jest wiele. Zeszły rok był łatwiejszy. Zeszły rok miałem to mieszkanie jeszcze na plebanii. W zeszłym roku mieszkałem u księdza Jana, czyli było bardzo blisko i mogłem na wasze zaproszenia odpowiedzieć i się z wami spotkać. Zresztą biskup Hoser powiedział, że jeżeli człowieka zapraszają, to ma prawo do każdego domu przybyć. Bo ja mu powiedziałem wtedy, bo jakaś tam osoba oskarżyła, że kolęduje po domach. Ja mówię, ja byłem nawet u księdza biskupa w parafii pod katedrą, bo mnie zaprosili. A jak księdza zapraszają, to może ksiądz chodzić. No to ja mówię, mnie zapraszają właściwie do każdego domu w Jasienicy. Ja nie obiecuję, że na każdy list odpowiem, ale obiecuję, że każdy list przeczytam i będę się starał do nich wracać, tak jak do wszystkich tych próśb o modlitwę za chorych, za zmarłych obiecałem i do nich wracam w każdej Eucharystii, którą sprawuję, zwłaszcza w niedzielę, ale również w dni powszednie, kiedy mam wolną intencję, to wspominam was, bo jesteście mi rodziną.
Podobnie na pokój.
Chyba na pogrzeb.
Słuchaj, jak ty będziesz umierać, to już będę taki stary. Nie starszy jak ja, nie?
Na pogrzeb.
Moja herbata, wszystkich was zapraszam, jak umrę, straży, bo dwóch mam wnuczków strażaków i wielka rodzina strażak, ja tam nie będę poza nich tam was włóczyć gdzie. Tylko tutaj, herbaty, ale w naszej parafii, w naszej straży.
Babciu Stefanio, żyj nam 120 lat. Żyj nam 120 lat, a potem jakbyś zamknęła oczy, to na pewno się wszyscy zgromadzimy i będziemy cię żegnać. Tak będzie.
Nie zarobiłam
Babciu.
Twarda jestem jak kamień.
O!
Wytrzymamy wszystko, proszę księdza. Jasienica wytrzyma wszystko, tylko muszą być twarde.
Ile pani ma lat? 94?
Jest 23.
Babciu, ile masz lat? Nie pamiętam.
Nie, ja mam dobrą pamięć. Ja mam długi pamięć jak zając.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Chciałoby się, żeby to spotkanie trwało bez końca, ale ja wierzę głęboko, że my je przedłużymy przy różnych innych okazjach. Jeszcze raz przepraszam, że do każdego z waszych domów nie wejdę, ale naprawdę zabierajcie mnie ze sobą do swoich domów i wszystkim, którzy tam zostali, przekażcie ode mnie najserdeczniejsze życzenia. Jak to mówią Rosjanie, niski wam wszystkim pokłon i do następnego, oby równie miłego jak to, a może jeszcze milszego spotkania. Zostańcie z Bogiem. Życzymy. Przyjadę do ciebie na pewno. Do ciebie muszę przyjechać. Kochanie. Podaj.
A ja wiem, co
Ale jeszcze tak przedwczoraj, wczoraj taki chodził i się o czwartej się położę spać, bo już nie mam siły. A zawsze kończy o 9:00. No. Wczoraj mu dałem antybiotyk, trochę było lepiej, troszkę poprawił.
Księdza.
Dzięki. Z Bogiem.
Babcia, babcia.
Zostań Bogiem.
Dziękujemy.
Dziękujemy! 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 Zapraszamy! Zapraszamy!